Cześć, witajcie, z tej strony Janek Wójcik i właśnie odpala się nowy projekt tworzony przez Alpha Zero, czyli alphavlogi. Będą one zawierały treści z koncertów, z nagrań i różnych ciekawszych okazji, jakie będą się działy w życiu Alfy. Także zapraszam na pierwszy odcinek koncertowego Alpha Vloga. Rzeczy już mam spakowane. O, tylko że teraz trzeba je niestety zanieść, ale na szczęście znalazłem torbę hokejową w domu, także sporo się mieści. Dobra. Jadę po chłopaków, ponieważ tylko ja mam taki transport, żeby zabrać nam to wszystko. Przepraszam od razu za wszelkie drgania, niestety, no taki samochód, że wszystko w nim lata. I też nie mam za bardzo jak ustawić kamerki. Także jedziemy po chłopaków. Dobra, pierwszy przystanek Wojtuś, Wojtuś, przywitaj się.
Siema.
No, także teraz jedziemy po Miłosza, a na samym końcu Marcin, bo ma chyba najwięcej gratów. Także jedziemy dalej. Co Jezu?
I nic.
A. Dobra, właśnie zgarnęliśmy Miłosza. No, tak, ale bardzo miły człowiek. Także teraz jedziemy po Marcina. Okazało się, że musiał oczywiście dzisiaj jechać po kabel kolumnowy.
Oj tam, oj tam.
Także jedziemy go odebrać i po jego rzeczy, także w drogę.
Kabel.
Dobra, jesteśmy pod blokiem Marcina, właśnie jedziemy do niego do mieszkania i będziemy brać jego rzeczy. Także czas na niesienie. Kluczyki! Don! Ton. <laughs> Potrzymaj. Patrz, można nie, dywanu nie wyjmiesz, można to na razie wziąć.
Dobra, chodzi o to, żeby kolumna weszła.
Dywanu się nie zabierze. Dobra, proszę. Marcin do przodu! Bo jest duży jak drzewo.
No to jest to samo miejsce.
No i co z tego, ja go bardziej lubię. <laughs>
Przynajmniej ktokolwiek go bardziej lubi.
Pojebało, jak to lubi, nie? Za co? Po co?
No i właśnie tak ciekawie się jedzie, że nam olej piszczy i nie daje żyć. I piszczy, i piszczy. Ale to na szczęście nic poważnego, także możemy mieć na to wylane. Także tego. O! Przestało! Cud! O, fajnie. Ja chcę Catch Fire, bo mi się najbardziej podoba.
To jest teraz jeden z moich ulubieńców przez to intro.
Tears march to lullabies and beat me like a drum. Oh no, it's not your average fucking misery. This heart has chords, but not a single one sounds new or fun. Its strings of dissonance pick on and on and on. Show them how to fly away when this world is.
Autobus jechał sobie
O, jest.
Jest.
w tych moich uliczkach.
O, jest parking.
Jest.
Czekajcie, jest otwarte.
O, jest dorabianie kluczy. O, Biedronka.
Czekajcie, jest... O, Biedronka? To sobie pójdziemy coś kupić przy okazji.
No.
Kurwa, w Biedrze. Ja rozumiem, że nie jesteśmy bogaci, ale...
Ach, w dupie, nie będę w tę linię. Ja cię pierdzielę, nikt tu nie stoi. Zadowoleni?
Naprawdę dochodzimy do tego poziomu hipsterstwa?
Tak, zjedzone. <clears throat> Wojtuś powiedział, że już nie może, ale wciągnął ostatni kawałek. Jesteśmy już pod klubem. Rozpoczynamy tak naprawdę już nagłaśnianie wszystkiego, co się da. A teraz zapraszam was na podróż po klubie. To się nazywa profesjonalizm. Wow.
Dobra, zeszliśmy ze sceny. Chłopaki, jak wrażenia?
Spoko.
Zajebiście, no 10. Kto tak się spocił?
Dobra, to ja powiem coś od siebie. Nadal widać słabą technikę, bo niestety burkel z krwią się zrobił, także trochę słabo. Ale jak mi jeszcze odpadł, pomyliłem się z dwa razy. Ale całkiem fajnie było, także energia mocno, spociłem się jak nigdy. W każdym razie, nie wiem, czy coś słyszycie, ale było fajnie, naprawdę. Ciechanów, wrócimy. No to także tego, spakowaliśmy się, nie chciało mi się tego nagrywać, przepraszam. Ta Miłosz bardzo ucieszony. Oczywiście chcieliśmy na stację pojechać, to nie, bo w ogóle nie wiedziałem, że nocne, jak stacja jest nocna, to trzeba czekać, aż ci dystrybutor włączą. Chyba że tylko tak tutaj jest. Ale to dobra, wracamy, szukamy czegoś do zjedzenia. Ogólnie koncert był fajny. Panowie, jaki był koncert?
Słaby.
Nie, no ale...
<laughs> I co kurwa?
No nie chce mi się tego ciąć, powiedzcie normalnie.
No nie, słaby był. No.
Rekt.
Dobra, mi się podobało, dawno w sumie nie graliśmy koncertów, upociłem się jak cholera, nigdy się tak nie upociłem na koncercie.
Sorry.
Tylko nie podobał mi się fakt, że moja czajna robiła dziurę w ścianie, no ale to już inna sprawa. To jest koniec pierwszego odcinka Alpha Vloga. Piszcie, czy wam się coś takiego podoba i czy chcecie coś takiego w ogóle jeszcze. Zdecydowałem, że zrobię jeszcze jedną krótką dogrywkę. Jest 3:05 i właśnie dopiero odwiozłem Wojtka do domu. Przede mną jeszcze około 15 minut drogi, ale po prostu masakra! Myślałem, że będę w domu około pierwszej. No, będę około 3:30. Ale to tyle. Siema.